Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie, a moim rozmówcą jest szef klubu Platformy Obywatelskiej w województwie podlaskim w Sejmiku, Karol Pilecki. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie radny, panie mecenasie, pytanie. Yy, Wynik wyborów w województwie podlaskim, yy, bo wynik wyborów, jeśli chodzi o Polskę, to chyba już wszyscy zdążyli omówić, ale w województwie podlaskim jeszcze nie.
Tak jest. Szanowni Państwo, panie redaktorze, no wynik w Polsce jest dla Rafała Trzaskowskiego korzystny, ponieważ wygrał pierwszą turę wyborów. Niemniej jednak województwo podlaskie pokazuje, że mamy jeszcze co robić i te dwa tygodnie, które są przed nami, naprawdę będą bardzo pracowite i intensywne, bo tutaj trzeba zaproponować coś konkretnego mieszkańcom województwa podlaskiego. Liczymy tutaj na przyjazd kandydata i na naszą ciężką pracę też jako radnych Sejmiku Województwa Podlaskiego. Zamierzamy spotykać się z ludźmi w województwie i przekonywać do naszych racji.
No dobrze, ale jakiego rodzaju argumenty mogą jeszcze tutaj dotrzeć, bo y, tych, których przekonaliście, oni byli i głosowali. Ci nieprzekonani to ci, których trzeba szukać w elektoracie kandydatów, którzy odpadli, albo próbować zmobilizować tych, którzy nie poszli. Macie już jakiś pomysł, czym moglibyście ich przekonać?
Panie redaktorze, bardzo dobre pytanie, ponieważ tak, żeby przekonać elektorat kandydatów, którzy odpadli w pierwszej turze, natomiast dostali dosyć znaczny procent poparcia głosów, to są propozycje skierowane bezpośrednio do nich. Myślę, że te nadchodzące dwa tygodnie to będzie dyskusja na temat szybkiego podniesienia kwoty wolnej od podatku na przykład. Kwestia otwarcia granicy polsko-białoruskiej tu bezpośrednio w województwie podlaskim, bo to zdecydowanie może ruszyć naszą podlaską gospodarkę. No, są też jeszcze inne kwestie, ale o tym pewnie będzie mówił już sztab krajowy albo sam kandydat.
Adrian Zandberg mówił, że wyborcy to nie są worki z kartoflami, których da się, da się przerzucić z, jednego, z jednej strony na drugą. Trzeba by do nich bezpośrednio dotrzeć. Pytanie brzmi tylko, w jaki sposób skontaktować się z wyborcami na przykład Grzegorza Brauna, to już nie będę mówił, ale na przykład Sławomira Mentzena, którego było tu siedemnaście procent.
To prawda, panie redaktorze. No, wyborcy Sławomira Mentzena głosowali zapewne też za jego postulatami. Jednym z nich było zwiększenie kwoty wolnej od podatku na przykład lub postawienie dużego akcentu na gospodarkę, bo to są miejsca pracy, wynagrodzenia, to wszystko przekłada się później też na jakość życia Polek i Polaków i bez wątpienia ten sztab krajowy powinien zrobić ukłon w stronę takich postulatów gospodarczych i na to liczę. Co do wypowiedzi pana posła Zandberga, no nie do końca się z tym zgadzam, ponieważ to jest trochę w kontrze do samego udziału w wyborach prezydenckich. Jest przed nami druga tura.
I frekwencja w tej drugiej turze jest również bardzo istotna. Nie wiem, na kogo zagłosują ci kandydaci, z pewnością bliżej im do Rafała Trzaskowskiego niż do Karola Nawrockiego. No niemniej jednak zależy nam na tym, żeby jak najwięcej mieszkańców Polski, województwa podlaskiego poszło do urn na wybory, żeby ta frekwencja była jak największa.
Województwo podlaskie województwem podlaskim, ale pan jest przede wszystkim białostoczaninem i z Białymstokiem się pan utożsamia. Tutaj pan zdobywał największe chyba wyniki wyborcze. A sam Białystok?
Sam Białystok, panie redaktorze, to będzie z naszej perspektywy bardzo trudna i ciężka praca frekwencyjna. Zależy nam na jak największej frekwencji. No w Białymstoku Rafał Trzaskowski wygrał te wybory, więc tą komunikację z mieszkańcami Białegostoku mamy dobrą i ona koreluje z jakimiś naszymi przekonaniami. Te wyniki potwierdzają już od kilku kadencji tak naprawdę, czy wybór na urząd prezydenta miasta Białegostoku, czy wyniki do sejmiku w samym mieście Białystok. Więc tu będzie nam zależało na tym, żeby jak najwięcej osób poszło do wyborów po prostu.
A jeżeli chodzi o kwestię właśnie tutaj typowo wojewódzką, kilka argumentów podnoszonych przez waszych, przez waszych adwersarzy na sejmikach i przy różnego rodzaju y, dyskusjach właśnie wewnątrz sejmiku. Mowa tu była o funduszach unijnych, mowa była o P K S-ie, który cały czas leitmotiv się przewija. No i trzeci, trzecia akcja to jest właśnie kwestia y, imigrancka. Jeśli padną te argumenty z drugiej strony, trzeba będzie jakoś odbić. Czy macie jakiś pomysł, jak byście chcieli tutaj nawiązać dyskusję, bo ci wyborcy, o których będziecie zabiegali, konserwatywni wyborcy, są bardzo podatni na te argumenty.
Mhm. Tak, panie redaktorze, tylko też my z perspektywy samorządu województwa podlaskiego nie chcielibyśmy oszukiwać ludzi. No możemy podejmować jakieś stanowiska czy wyrażać swoje opinie, ale to nie jest też nasza kompetencja. To wszystko będzie rozstrzygało się na, pozio- na poziomie rządowym. No i tutaj bez wątpienia czekamy na inicjatywę organów centralnych.
Jak pana udział w kampanii wyborczej, druga tura, pracowite dwa tygodnie?
Zdecydowanie tak. Ja oprócz tego, że jestem z Białegostoku, też angażuję się w kampanię w powiecie wysokomazowieckim. No wiadomo, że to tam kandydat PiSu bił rekordy poparcia, więc to będą na pewno trudne spotkania, ale zobaczymy, lubię wyzwania.
Okej, to życzę wobec tego pracowitych dwóch tygodni i zadowolenia na koniec.
Dziękuję, panie redaktorze.
Sponsorem programu jest firma Diadom. Okna i drzwi. w w w kropka diadom kropka p l.
Partnerem portalu jest sklep internetowy m k foamsklep kropka com. Na hasło D D P dwadzieścia cztery masz dziesięć procent zniżki.